Po nagłej i niespodziewanej dymisji Michała Probierza fotel selekcjonera reprezentacji Polski pozostaje pusty, a giełda nazwisk rozgrzała się do czerwoności. Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezary Kulesza stanął przed trudnym zadaniem szybkiego znalezienia następcy w niezwykle burzliwych okolicznościach. Rezygnacja Probierza, która nastąpiła po bolesnej porażce jeden do dwóch z Finlandią, była bowiem poprzedzona publiczną deklaracją Roberta Lewandowskiego o bojkocie gry w kadrze pod wodzą dotychczasowego szkoleniowca. Czasu na podjęcie decyzji jest bardzo mało, gdyż już czwartego września nowa miotła zadebiutuje w kluczowym meczu eliminacji Mistrzostw Świata z Holandią. Od samego początku głównym, niemal jedynym faworytem mediów oraz jak się wydaje samego prezesa Kuleszy był Maciej Skorża. To jego nazwisko najczęściej pojawiało się w kontekście objęcia sterów nad reprezentacją. Sytuacja jest jednak skomplikowana. pięćdziesięciotrzyletni szkoleniowiec ma ważny kontrakt z japońskim klubem Urawa Red Diamonds, z którym obecnie przebywa na klubowych Mistrzostwach Świata w Stanach Zjednoczonych. Cezary Kulesza osobiście poleciał do U S A, aby porozmawiać z trenerem, jednak misja ta nie przyniosła jeszcze ostatecznego przełomu. Prezes P Z P N oceniał szanse na powodzenie na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, co już wtedy sugerowało istnienie poważnych przeszkód. W najnowszej rozmowie z Przeglądem Sportowym Onet Cezary Kulesza przyznał, że cierpliwość ma swoje granice i nie może czekać w nieskończoność na decyzję jednego kandydata. Choć wciąż liczy na pozytywny sygnał od Skorży, rozumie jego zobowiązania wobec japońskiego pracodawcy. Brak informacji zwrotnej zmusił go jednak do uruchomienia planu B. Nie mogę czekać założonymi rękami, więc działamy równolegle. Nie mogę rozmawiać tylko z jednym kandydatem. To naturalne dla takich procesów, że musimy być przygotowani na każde rozwiązanie, stwierdził prezes, jasno dając do zrozumienia, że poszukiwania weszły w nową, wielowątkową fazę. Kulesza potwierdził, że prowadzi już rozmowy z innymi potencjalnymi selekcjonerami. Jak sam określił, działania prowadzone są dwu-trzytorowo. Choć nie chciał zdradzać konkretnych nazwisk, by nie zakłócać negocjacji, zasugerował, że na jego liście znajdują się trenerzy, którzy byli już wcześniej wymieniani w mediach. Wcześniej w rozmowie z Radiem Z wspomniał o takich kandydaturach jak Adam Nawałka, Jerzy Brzęczek, Jan Urban czy Jacek Magiera. Kluczowym kryterium wyboru jest dogłębna znajomość polskiego rynku i piłkarzy. Nie jest sztuką wziąć trenera, który będzie się uczył nazwisk, podkreślił Kulesza w rozmowie z Eurosportem, wykluczając tym samym zatrudnienie szkoleniowca z zagranicy nieobeznanego z realiami polskiej piłki. Mimo że Maciej Skorża wciąż pozostaje opcją, jego szanse zdają się maleć z każdym dniem zwłoki. Prezes P Z P N jest zdeterminowany, aby zamknąć temat selekcjonera jak najszybciej, najlepiej jeszcze w tym tygodniu. Jak będzie znany selekcjoner, damy komunikat. Nie będę wychodził przed szereg, zapowiedział. Wszystkie prowadzone rozmowy są na zaawansowanym etapie, a celem jest zapewnienie nowemu trenerowi i jego sztabowi maksymalnego czasu na przygotowanie się do wrześniowych wyzwań. Karuzela z nazwiskami kręci się więc w najlepsze, a ostateczna decyzja, choć bliska, wciąż pozostaje zagadką. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.